A Gdzie najczęściej taki czerniak może się pojawić? Czy są takie miejsca newralgiczne?
Jeżeli chodzi o występowanie czerniaka w, w naszej rasie kaukaskiej przy jasnych karnacjach, to tutaj najczęściej występują na kończynach dolnych, chociaż pewnie spodziewalibyśmy się go częściej na plecach. Jeżeli chodzi o osoby o ciemniejszej karnacji, to tutaj troszeczkę ta lokalizacja się zmienia. U osób y, czarnoskórych na przykład najczęstszą lokalizacją są okolice akralne, czyli dłonie, stopy, tak?
Mhm. A jeśli chodzi mm, o wiek, czy na przykład y, taki czerniak może pojawić się u małych dzieci?
Y, do tej pory uważaliśmy, że nie. Ale najmłodszy pacjent, którego ja miałam, miał półtorej roku, więc to już jest naprawdę malutkie dziecko. Tutaj mama zachowała dużą czujność, dzięki niej ten czerniak był w bardzo wczesnym stopniu zaawansowania. Jeżeli chodzi o czerniaka, to on oczywiście pojawia się częściej u osób starszych. Yy, najczęściej taka mediana występowania, czyli średnia wieku występowania czerniaka to jest pięćdziesiąty rok życia, tak? Czyli pojawia się u osób starszych, u osób młodszych. Jest to też nowotwór, którego częstość występowania strasznie szybko rośnie. W latach dziewięćdziesiątych, od, od, w ciągu ostatnich trzydziestu lat wzrosło o około trzysta procent. To jest naprawdę jeden z największych wzrostów. Dzieje się to głównie też dzięki temu, że coraz częściej wyjeżdżamy w rejony o bardzo dużym nasłonecznieniu, do których nie jesteśmy genetycznie przystosowani. Oraz no, jeszcze takie moda na solaria pokutuje, ponieważ jeszcze dziesięć piętnaście lat temu młode dziewczęta bardzo chętnie z tego korzystały bez żadnej ochrony. Teraz już przyznaję, że ta świadomość, jeżeli chodzi o fotoprotekcję i ryzyko czerniaka u młodzieży, jest olbrzymia i bardzo duża grupa nastolatek stosuje już cały rok filtry ochronne w tych największych protektorach, co jest bardzo oczywiście rozsądne.
Zachęcamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie do udziału w kampanii Twoja skóra, Twoje życie, żebyście Państwo zadbali o zdrowie swojej skóry, a również o swoje życie. Na stronie internetowej twoja skóra twoje życie kropka p l, na mediach społecznościowych, a więc kanał YouTube i Facebook, znajdą Państwo wszystkie szczegóły dotyczące tej kampanii.